Ale one są
Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj nakręcimy dwa filmiki. Jeden będzie z samymi Ardenami, drugi będzie czarny z Fitzpatrów i z Jansenów. No i tam kilka jeszcze będzie z krzyżówek. Ozdobne będą też jakieś tam jeszcze. Tutaj pokażemy najpierw Ardeny. Tutaj mamy samczyka z roku 2014. To jest linia tak doli. Przepiękny samczyk na pięknym oku. Ciemny, brązowy nalot, białe lota. Piękny samiec. 2014 rok. Ułożony jest też, no one wszystkie, one się pierzą jeszcze, ale ułożony jest bardzo fajnie. On ma numer 75. No leci. Drugi jest samczyk z 19 roku. Biały dziób. Super gołąb. Też bardzo ładny gołąb. Białe lota, nakrapiany. Ułożony też jest idealnie, nie? Za dużo nich było, niestety trzeba coś było sprzedać, uszczuplić, zrobić miejsce innym. Tutaj jest ciemny też z białymi lotami. 19 rok. Też piękny gołąb. To jest następny z 2019 roku. Nakrapiany. Jest jakieś tam białe lotka ma. Piękny samczyk też idealnie ułożony. On jest numerem 78. 79, 14 rok. Przepiękny gołąb, biały dziób. Piękne oko ma. Bartek, zbliż do tego oka. Żeby było ładnie widać to oko. Cały nakrapiany. Super, młode też bardzo fajne daje. To jest 2018 rok, numer 80. Ciemny, piękna głowa, dziób, bardzo ładny gołąb. Super samczyk. 81, 20 rok. Liczymy tylko, czy ma 81. Ciemny, <clears throat> białe lota, też bajka. Ale wszystkie te samczyki są super. Bardzo ładne gołębie. Teraz młode samczyki. Tu jest ciemny, białe pióra w skrzydle, leciutki nalot, bardzo ciemny jest taki. To są 22 rok, on jest numer 64. 21 rok, 22 rok, 64 samczyk.
Ale się pospieszyłem. Tutaj jest następny. Numerem 65. Ciemny z białymi lotami. Jest super samczyk. Następny, nakrapiany. Biały lotka, coś tam. Numer 67. 68. Też taki nakrapiany, ciemny. Strzałeczki ładne oczy, bardzo ładny samczyk też. Ułożony, super. I tu jest numer 50, 68. Ciemny. 69, cały ciemny. Piękny samczyk. Piękne oko już ma. I tu mamy numer 70, ciemny z nalotem, biały lota. Koło głowy ma trochę pstrego. Super gołąb. Tutaj będzie 71. Nakrapiany białolot. Bardzo ładny, duży gołąbek będzie. 72. Piękny samczyk też. 72 numer. 73. Cały ciemny. Mocno ciemny cały. Też piękne oko. Teraz będą samiczki. Teraz jest samiczka. Proszę, pstra taka. Brązowy nalot. Bardzo ładna samiczka. I ona ma numer 59. Nakrapiana. O, jedno lotko ma tylko białe. Jedno lotko do rzucenia jeszcze. Fajna samiczka bardzo. Ona ma numer 60. 61. Ciemna. Nalot brązowy też oczywiście.
Troszkę przypasione są niektóre, ale jak to na pierzeniu trzeba było dać mocniej. I następna z numerem 62. Super samiczka. Ułożona, bajeczka, głowa ładna, wszystko. 63. Taka sama laleja. Piękne oko. Bardzo ładny pierścień. I ona jest z numerem 63. 64. Mocno ciemna. W głowie trochę białego. Biały lotak, brązowy nalot. 65. Ciemna nalot. No jakieś tam piórka też. Bardzo ładna też. I następna mocno ciemna. I dużo, dużo białego skrzydła. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 aż piór białych. W drugim będzie to samo. Bardzo ładna. Super samiczka. Ułożona wszystko. Następna taka sama. Trochę mniej białego skrzydła. Ale też bajeczka. Ona ma numer 67. 68. Nakrapiana, pstra. Sup, kurczę. Ale bardzo fajny gołąb. Ona jest numer 68. 69, ciemna z brązowym nalotem. W jednym skrzydle tylko białe. Ale super ułożona. Bardzo ładna samica. I tutaj mamy numer 70. Ostatnia z Ardenów. Piękna ta samica. Pstra nakrapiana. Bardzo ładna samiczka. Ardeny będą na tym filmiku wszystkie. I na te będziemy nakręcać jeszcze inne filmiki, ale będą osobno puszczone. Tutaj jeżeli coś się ktoś wybierze, proszę dzwonić. Można dzwonić cały czas, obojętnie w której porze. I wszystkiego dobrego. Dziękuję i do widzenia.
Następny jest 21. On ma numer 81. Tak, czy 80, 82. Mocno ciemny, biały lota. Super samczyk. 2021 rok, bardzo ładny. Piękne oko też. Następny też jest 21 rok, 83 numer, nakrapiany. Też super samczyk. I tamte były samczyki starsze. Wszystkie, teraz będą samiczki, nie? Tutaj jest samiczka z 21 roku. Ona z numerem jest 50. Cała ciemna, z nalotem brązowym. Piękna samiczka. Następna 21 rok. Ciemna, białe lotka. Piękne oko, bardzo ładne. Super samiczka ułożona. 51 miała numer, tu będzie 52. Też 21 rok. Sprawdzimy tylko numer 52, zgadza się. Ciemna też z nalotem. Bajeczka samiczka. 53, 20 rok. Też z nalotem w jednej skrzydle ma tylko białe. Nalot brązowy. Proszę zobaczyć, jakie oko ma. Super, Bartek, przybliż. 20 rok, ona ma numer 53. 54, 21. Piękna samiczka. Nakrapiana. No super. 20 rok też. 21. 55. Pstra mocniej, ale fajna samiczka. Oko bardzo ładne. 56. 21 rok. Jak lalunia. Ułożona cała, nakrapiana, ciemna.
21, 20 rok. Cała ciemna. Mocno ciemna, aż czarna taka. Też brązowy, leciutki nalot jest na niej. Ona ma numer 57. 58, 18 rok. Białolotka. Piękna samica. 58 numer.